YouTuber spalił swoje Ferrari warte prawie dwa miliony złotych. Rolls-Royce pokazuje nowy, indywidualny model na specjalne zamówienie. Brabus zbudował dziewięćsetkonne Porsche, a w Polsce poznaliśmy ceny nowego elektrycznego sedana od Volkswagena. Gorące w tym roku jest nie tylko lato, ale też gorące tematy dzieją się w świecie motoryzacji, także rozsiądźcie się wygodnie w fotelach, zapnijcie pasy i ruszamy z Motoradarem. Gotowi? No to jedziemy. Rolls-Royce zaprezentował światu zupełnie nowy, limitowany model, który jest efektem wieloletniej pracy tej brytyjskiej marki. Droptail to wyjątkowy samochód, bo nie jest kolejną wersją Rolls-Royce'a Dawn w kolejnym opakowaniu. Ma zupełnie nowe podwozie, które można porównać do garnituru szytego na miarę. Jest wyposażony w zdejmowany twardy dach, co też odróżnia go od pozostałych modeli Rollsa, gdzie używano miękkiej tkaniny. Ale jeśli uważacie, że jest to najbardziej wyjątkowa cecha, to się mylicie, bo Rolls-Royce Droptail Roadster to efekt prac specjalnego działu budowy nadwozi, Coach Build, a to oznacza, że jest efektem najbardziej nietypowych życzeń klientów tej brytyjskiej marki. Oficjalnie powstanie tylko cztery takie egzemplarze. Pierwszy już jest gotowy i nosi nazwę La Rose Noire. Zawdzięcza ją czarnej róży Baccarat, która jest nie tylko niezwykle szlachetna dzięki swojej głębokiej czerwieni, ale jest też inspiracją dla koloru nadwozia tego Rolls-Royce'a. Ten jest efektem pięciu dodatkowych warstw lakieru położonych w celu wydobycia jak najlepszej głębi. Zanim auto finalnie polakierowano, wykonano sto pięćdziesiąt prób. Wszystko po to, aby efekt finalny był idealny. Wnętrze także zrobi ogromne wrażenie i jest świetnym przykładem kunsztu artystów z Rollsa. Drewno użyte do wykończenia wnętrza imituje spadające płatki róż. Jest to jedno z najbardziej wymagających wnętrz, jakie kiedykolwiek wykonano spośród wszystkich Rolls-Royce'ów w historii. Całe wykonane jest przez jedną osobę, aby zachować indywidualny charakter. Prace trwały przez dziewięć miesięcy w zamkniętym, dźwiękoszczelnym pomieszczeniu, aby nic nie rozpraszało twórcy, a tak długi czas jest rezultatem pracy tylko godzinę dziennie. Finalnie całość składa się z tysiąca sześciuset elementów, a montaż ich zajął dwa lata. Punktem kulminacyjnym wnętrza, które zostało zaprojektowane w całości zgodnie z wymaganiami klienta, jest zintegrowany z deską rozdzielczą zegarek Audemars Piguet, który można zdjąć i nosić na ręce. A co kryje się pod maską? Tu już jest bardziej klasycznie, bo trafił tam znany z innych modeli silnik V dwanaście o pojemności sześć i siedemdziesiąt pięć litra z podwójnym turbo, który ma sześćset koni mechanicznych i osiemset czterdzieści niutonometrów momentu obrotowego. Cena? Tej Rolls-Royce nie ujawnia, ale biorąc pod uwagę wszystkie wspomniane przeze mnie cechy i wyjątkowość tego egzemplarza, spekuluje się, że był to wydatek około dwudziestu do dwudziestu pięciu milionów dolarów. Nieco mniej przyjdzie nam zapłacić za kolejnego elektryka w gamie Volkswagena. Poznaliśmy już ceny modelu I D siedem, którego już potocznie nazwano elektrycznym Passatem w dieslu. Elektryczny I D siedem może być przyszłym królem dróg, dlatego że przygotowany jest na pokonywanie długich tras za sprawą dość pokaźnego zasięgu. Niemcy obiecują, że na jednym ładowaniu auto będzie w stanie pokonać do sześciuset dwudziestu jeden kilometrów w wariancie z akumulatorem mającym siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin i do siedmiuset kilometrów z większą baterią o pojemności osiemdziesięciu sześciu kilowatogodzin. Tak wysoki zasięg był możliwy dzięki osiągnięciu niskiego oporu powietrza wynoszący C X równe zero przecinek dwadzieścia trzy, a także wydajnemu układowi napędowemu własnej konstrukcji, który ma dwieście osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych i pięćset czterdzieści pięć niutonometrów. Mniejszy akumulator będzie można ładować z mocą do stu siedemdziesięciu kilowatów, z kolei większa bateria przyjmie prąd o mocy dwustu kilowatów. Osoby zdecydowane na I D siedem na początku będą mogły wybrać wariant Pro z akumulatorem o pojemności siedemdziesięciu siedmiu kilowatogodzin. Później do oferty trafi także odmiana Pro S i G T X z większymi bateriami. Ta ostatnia będzie miała napęd na cztery koła. Ceny w Polsce zaczynają się od dwustu osiemdziesięciu czterech tysięcy dwustu dziewięćdziesięciu złotych, co nie wydaje się mało, zwłaszcza że konkurencyjne B M W i cztery jest o około trzydzieści tysięcy złotych tańsze, ale różnica tkwi w szczegółach, bo Volkswagen od razu oferuje wysoki standard wyposażenia już w bazowej wersji Pro. W standardzie będą między innymi system bezpieczeństwa, head-up display, bezkluczykowy dostęp, podgrzewane fotele, kamera cofania czy dziewiętnastocalowe obręcze kół. Dodatkowo będzie można zamówić kilka pakietów opcji Style, Style Plus, Design i Design Plus, a także Comfort i Assistance. I kluczowe są dwa ostatnie, które w momencie rozpoczęcia sprzedaży są oferowane w standardzie. Kiedy klient wejdzie w konfigurator, nie będzie widział pakietów Comfort i Assistance do zaznaczenia, lecz wszystkie elementy składowe dostanie w cenie samochodu. Są to multifunkcyjna kierownica z podgrzewaniem, trzystrefowa klimatyzacja, nawigacja, wyświetlacz head-up, instalacja telefoniczna z ładowarką indukcyjną, asystent parkowania z funkcją zdalnego sterowania, kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, a także pełny pakiet systemów wspomagania jazdy. W późniejszych etapach ceny wyraźnie spadną, także jeśli chcecie kupić taniej nowego I D siedem, musicie chwilę jeszcze poczekać. W jednym z odcinków Cartoteca Shorts na tym kanale opowiadałem Wam o youtuberze o pseudonimie WhistlinDiesel, który chciał sprawdzić wytrzymałość swojego Ferrari F osiem Tributo, a wszystko po to, aby trafić na słynną czarną listę, o której również zrobiliśmy dla Was odcinek. Link do niego wrzucam Wam w kartach oraz w opisie poniżej. O ile pierwsze próby Ferrari z bólem znosiło, tak Cody postanowił powtórzyć test wytrzymałości, który tym razem skończył się mocno wybuchowo. I to dosłownie. Zanim przejdziemy do finału, to youtuber uciął lusterka, pojechał nim na ryby, ale prawdziwe próby zaczęły się w Dallas w Teksasie, gdzie zaczął sprawdzać, czy F osiem nadaje się jako auto dla typowego farmera. Przewoził nim karmę dla zwierząt, pakował ogromne ilości owoców do bagażnika, kilkukrotnie zaliczył kilka przeszkód w gospodarstwie, a nawet przewoził kapibarę na fotelu pasażera.
Na koniec filmu Cody wyjechał na ściernisko po ściętej kukurydzy, trochę podriftować i dać ognia. I w sumie dał. W czasie jazdy wysuszone resztki roślin trafiły w tylne koła i pod wpływem temperatury rozgrzanych tarcz hamulcowych prawdopodobnie zapaliły się. Sam Cody twierdzi, że pożar nie był zaplanowany, ale sądząc po metodach gaszenia Red Bullami, a całość była nagrywana najlepszymi kamerami wysokiej rozdzielczości, trudno mówić o przypadku. No ale trzeba wierzyć, że tak właśnie było. Ferrari spłonęło doszczętnie, ale to nie wszystkie straty, ponieważ w dość szybkim tempie pożar przeniósł się na stojącego obok wana technicznego ekipy Cody'ego, który również spłonął. I to już raczej zaplanowane nie było. Finalnie Cody dopiął swojego celu i zniszczył Ferrari. Jednak to nie koniec przygody z włoską marką, bo kilka dni później wrzucił on na swoje sociale zdjęcie z salonu Ferrari, gdzie prawdopodobnie konfigurował swój kolejny zakup. A co się z nim stanie? Tego pewnie dowiemy się w niedługim czasie. Być może Cody chciałby w przyszłości spróbować zniszczyć samochód autorstwa legendy motoryzacji Gordona Murraya, ale raczej będzie problem, aby go w ogóle kupić. Gordon Murray to wyjątkowa postać w świecie motoryzacji. Ojciec McLarena F jeden niezmiennie chce dawać światu wyjątkowe auta sportowe. Obok modeli T pięćdziesiąt i T trzydzieści trzy miał pojawić się samochód T czterdzieści trzy, paradoksalnie najtańszy i najbardziej przystępny. Problem w tym, że wielki partner w tym projekcie wycofał się ze swojego udziału, a nikt inny nie chce podjąć się produkcji samochodu spalinowego. Era przystępnych samochodów sportowych zdaje się dobiegać końca. Jeszcze kilkanaście lat temu większość marek oferowała małe i zwinne auto z napędem na przód lub na tył. Tymczasem teraz takie auta znikają z rynku z powodu niskiego popytu i nacisku na elektromobilność. Niespodzianką może być dla Was fakt, że Gordon Murray pracował nad takim samochodem i chciałby go wprowadzić na rynek, ale jak sam stwierdził, teraz jest już na to za późno. Pracował nad T czterdzieści trzy przy współpracy z japońską Yamahą, która przez lata robiła podchody do swojego małego auta sportowego. Kultowe projekty z lat dziewięćdziesiątych pokazały potencjał tej marki. Z kolei w dwa tysiące piętnastym roku zaprezentowano Sports Ride Concept, czyli prototyp małego i lekkiego samochodu do szybkiej jazdy. Tutaj po raz pierwszy ogłoszono współpracę Murraya i Yamahy. Japończycy wykorzystali konstrukcję iStream, która pozwala na stworzenie lekkiej i prostej w produkcji maszyny. Jak się okazuje, prace nad autem trwały jeszcze przez kilka lat. Finalny projekt był nieco większy, ważył dziewięćset pięćdziesiąt kilogramów i korzystał z silnika Forda jeden pięć Dragonfly o mocy dwustu osiemnastu koni mechanicznych. Ten sam trzycylindrowiec znany nam z Fiesty S T. Dlaczego projekt umarł? Zmienił się zarząd Yamahy. Nowe kierownictwo nie widziało potencjału w tej konstrukcji i postanowiło wycofać się z projektu niemal gotowego do produkcji. Po prostu uznano, że sprzedaż nigdy nie osiągnie zakładanego poziomu pięciu tysięcy aut na rok. Więzy przecięto ponad cztery lata temu, a produkcja miała ruszyć w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Murray rozglądał się za innym partnerem gotowym do przejęcia niemal gotowej maszyny. Niestety pandemia i zmiany gospodarcze na rynku sprawiły, że nikt nie spojrzał przychylnym okiem na sportowe spalinowe auto. Warto tutaj przypomnieć, że Gordon Murray jest wielkim orędownikiem lekkich samochodów sportowych. Sam prywatnie użytkuje na co dzień Alpine A sto dziesięć, który jest dla niego wzorem lekkiego samochodu. Szkoda, że jego autorska koncepcja nie trafiła na rynek. Z pewnością byłaby to rewolucyjna konstrukcja. Na koniec dzisiejszego odcinka zajrzymy jeszcze do Brabusa i nowości, jakie przygotował, a jest co podziwiać. Zaczniemy od kolejnego Porsche, które Tuner wziął na swój warsztat i które jest jeszcze bardziej szalone niż zeszłoroczna premiera. Tym razem wzięli dziewięćset jedenaście Turbo S i nazwali je dziewięćset Rocker R. Ma szaloną karoserię z karbonu, który już samym wyglądem daje nam do zrozumienia, że nie jest to zwykły samochód do jazdy po bułki, bo pod tym nadwoziem skrywa się Boxer trzy osiem litra Twin Turbo o mocy dziewięciuset koni mechanicznych. Jest to o dwieście pięćdziesiąt koni więcej niż w seryjnym Turbo S-ie, a już seryjna wersja była bardzo szybka, co pokazują wyścigi na jedną czwartą mili, jakie możecie znaleźć w sieci. Kolejnym modelem od Brabusa na ten rok jest zmodyfikowany Mercedes Maybach klasy S z silnikiem V dwanaście sześć trzy litra podwójnie doładowanym o mocy osiemset pięćdziesiąt koni mechanicznych. Całkiem fajny zestaw, jak na potężną limuzynę. A jeśli wolicie suwy, to Brabus ma dla Was propozycję, którą bazą został Range Rover podkręcony do sześciuset koni mechanicznych. Chyba że to zbyt grzeczne dla Was, to jest jeszcze pick-up ze skromnym dziewięciusetkonnym silnikiem i napędem na sześć kół. Jest to zmodyfikowana wersja G sześćdziesiąt trzy A M G sześć na sześć, która zasłynęła nie tylko ze względu na swój wyjątkowy napęd, ale także tym, że najlepiej sprzedawała się w Polsce. Brabus nazywa go Super Black i jest to najmocniejszy, najcięższy i prawdopodobnie najbardziej przerażający pojazd, jaki można legalnie prowadzić po drogach publicznych. Wygląda trochę jak pojazd dla oddziałów specjalnych, ale nadal imponuje swoimi danymi, bo Brabus twierdzi, że setkę złapie w pięć i dwie dziesiąte sekundy, czyli szybciej niż niejeden lekki współczesny hot hatch. W tym odcinku Motoradaru to wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, a także o zasubskrybowaniu tego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Wbijajcie też na nasze social media, wszystkie linki tradycyjnie zamieszczamy w opisie pod tym filmem. A ja się z Wami już żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Ten odcinek ma premierę w dniu, kiedy Alfa Romeo prezentuje swoje ostatnie, prawdopodobnie super sportowe auto, ale o nim powiemy Wam więcej w odrębnym filmie.